Marek Hamera, szef wyszkolenia Aeroklubu Ziemi Zamojskiej.
Jak wygląda sytuacja lądowania awaryjnego, którą właśnie oglądaliśmy z perspektywy pilota, z kabiny pilota?
W przypadku takiej sytuacji, myśmy tu zinscenizowali sytuację, w której pilot po starcie stwierdził uszkodzenie przedniej goleni, czyli przedniej stójki tutaj, tak? Nie mając pewności, czy ta stójka jest uszkodzona, czy nie, musiał wykonać niski przelot nad lotniskiem w celu potwierdzenia takiej sytuacji. I to przez radio kierujący lotami potwierdził, że tak, rzeczywiście jest problem z tą stójką, więc no, wtedy uruchamiamy całą, że tak powiem, służby, wszystkie powiadomione są, bo musi być takie zabezpieczenie w sytuacji, w której samolot, lądując z uszkodzoną stójką, skapotował, czyli tak mówiąc zrozumiale, przeszedłby przez plecy i wylądowałby na grzbiecie, że tak powiem, tak? Czyli by się przewrócił. Wtedy istnieje możliwość, prawdopodobieństwo jest duże, że samolot zapali się i będą ofiary, więc no, muszą być wtedy, to zabezpieczenie musi być przed lądowaniem. Wtedy jest czas też na to, żeby te służby się przygotowały, bo z reguły samolot, który wystartował, tak w moim przypadku, że ja wystartowałem, więc miałem tego zapasu paliwa przynajmniej na 2 godziny lotu, więc ten zapas paliwa muszę wylatać, tak, żeby lądować z jak najmniejszą ilością paliwa, żeby ten pożar miał jak najmniejsze skutki, ewentualny pożar oczywiście. I wtedy właśnie no, latam te 2 godziny, wypalam to paliwo w sytuacji, kiedy już stwierdzam, że paliwa jest na tyle mało, że wystarczy mi tylko na lądowanie, podchodzę do lądowania. Staram się wylądować bardzo precyzyjnie. W sytuacji tutaj strażacy wyłożyli pas z piany, więc moje zadanie polega na tym, żeby tak zakończyć dobieg, żeby w tej pianie zostać, tak? Bo może być taka sytuacja, że po prostu tą pianę przelecę dalej i wtedy no, cały pożar nie zostanie jakby w zarodku zgaszony, tak? Bo wtedy trzeba na nowo całą akcję. Ale no, taka jest moja rola, tak? Żeby bezpiecznie wylądować na małej prędkości, wtedy skutki przyziemienia są dużo mniejsze i jest szansa, że z tego wszyscy wyjdą cali.
Ale tak czy siak mamy tutaj do czynienia z bezpośrednim zagrożeniem zdrowia i życia.
Tak jest, za każdym razem, każdy lot jest praktycznie, <laughs> oczywiście nie zawsze, ale jest taka potencjalna możliwość. Tak samo jak jazda samochodem na autostradzie też trzeba gdzieś w tyle głowy mieć, że jadąc 200 na godzinę możemy ulec takiemu wypadkowi, niekoniecznie sami go powodując, tak, ale może być taka sytuacja. Więc no, pilot też, no, rozsądny pilot oczywiście stara się tak robić, żeby to wszystkie te skutki ewentualne zminimalizować, gdy już się taka sytuacja zdarzy.
A na podstawie Pana doświadczenia dotychczasowego miał Pan do czynienia z takimi trudnymi sytuacjami, jeśli nie bezpośrednio takimi, to tego typu?
Ja osobiście nie, ale ten scenariusz, który żeśmy teraz tutaj opracowali, ma odzwierciedlenie rzeczywistości. Była sytuacja taka, akurat w innym miejscu byłem szefem wyszkolenia i akurat uczeń wystartował z lotniska i stwierdził, że chyba uderzył gdzieś tam w dziurę na lotnisku, no i żeby właśnie stwierdzić, czy nie zostało uszkodzone podwozie. No i ja poprosiłem, żeby poszedł nisko. Stwierdziłem rzeczywiście, że ta stójka była odgięta od normalnej pozycji. No i decyzja była krótka. No miał akurat tyle paliwa, że bo leciał, to było akurat z Grudziądza do Gdańska, do Warszawy, więc miał tego paliwa sporo, więc te półtorej godziny latał nad lotniskiem, a my się w tym czasie zadzwonili po straż, poinformowaliśmy straż, jaka jest sytuacja i oni po prostu czekali aż na Natomiast no, pilot wylądował na tyle bezpiecznie, że nic się nie stało, nic nie trzeba było, bo prędkość dobiegu była tak mała, że pomimo tej zgiętej stójki samolot nie oparł się na śmigle i bezpiecznie wszystko się skończyło. Ale to było życie, które napisało scenariusz. No przecież nie wiem, czy wiecie, ale było 2 tygodnie temu, czy 3 w Babicach podobny przypadek, znaczy podobny, no też przypadek, w którym akurat w innym samolocie, bo to był dolnopłat, kółko z jakichś powodów odpadło od samolotu, no i było lądowanie bez jednego koła, tak? I to na pasie betonowym. No i tam też oczywiście samolot latał gdzieś tam z boku miasta, wypalając to paliwo i w sytuacji, kiedy już miał na tyle mało, podszedł do lądowania. Była to koleżanka, która też tu rzeczywiście tutaj się szkoliła w Zamościu.
Mhm. A czy w takiej akcji trzeba mieć przede wszystkim zimną krew?
Zawsze trzeba mieć zimną krew, ale no rzeczywiście to jest tak, że tak naprawdę człowiek nie myśli o tej sytuacji, nie przewiduje jej jakby dramatycznie, tak? Stara się zrobić wszystko jak najlepiej potrafi i wtedy rzeczywiście tak się człowiek spina, że robi to rewelacyjnie. Sam czasami jest pod wrażeniem, że to wyszło tak dobrze, jak nie zamierzał, bo jak się jest normalna, powiedzmy, lądowanie i nie ma jakiegoś tam zagrożenia, człowiek sobie po prostu czasami odpuszcza, a to sobie wyląduje trochę krócej, trochę dalej, nie ma tej precyzji. Natomiast w sytuacji stresującej pilot na tyle, przynajmniej ja, na tyle się zawsze mobilizuję, że te lądowania czy wyjście z tej sytuacji jest naprawdę bez jakichś tam zastrzeżeń. Ale no, jest oczywiście stres, jest tak naprawdę po wyjściu z samolotu. Wtedy dopiero czuć ten stres, że coś było, że ten, tak, jak się widzi efekt tego wszystkiego, ale tak w momencie wlotu to jestem tak skupiony na zadaniu, że ja nie myślę, że to może być jakoś źle się zakończyć. Myślę bardzo pozytywnie.
A jeszcze chciałam zapytać, czy w takiej realnej sytuacji musiałby Pan również uspokajać na przykład osoby, które z Panem lecą?
Pewnie gdyby była taka sytuacja i pasażerowie mieliby świadomość tej sytuacji, bo oczywiście ja mam słuchawki, ja komunikuję się, ja steruję, ja wiem, co z samolotem się dzieje, tak? Ale mogą pasażerowie mieć tę świadomość, na przykład będą słyszeć, że silnik przerywa, że ja mam jakąś niespokojną twarz, to ja muszę też jakby swoją postawą czy swoją osobą Żeby zapewnić jakiś taki komfort, tak, żeby nie czuły tego stresu na mojej osobie, tak, bo wtedy to się podwaja, tak, wtedy musiałbym uspokajać i wtedy miałbym dodatkową robotę, tak, bo nie dość, że musiałbym opanować sytuację w powietrzu samolot, to jeszcze na pokładzie i to by było, mogłoby naprawdę, tak, no, muszę swoją osobą uspokoić, że wszystko będzie ok, ja nad wszystkim panuję i wtedy towarzystwo już, no, trzeba budzić zaufanie, że tak powiem. No.